Cześć, z tej strony Pan Skamik. W tym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób łamać hasła do pakietu Office, do plików typu Excel, PowerPoint czy Wordowskich plików. Jeśli nie wiesz, w jaki sposób to zrobić, zapraszam Cię serdecznie do mojego kanału Pan Skamik. Wykorzystamy narzędzie John the Ripper do wyciągnięcia hasza z danego pliku, następnie złamanie go w offline'owy sposób i przechwycenie hasła. Prosty, łatwy i szybki sposób. Jeśli nie wiesz, w jaki sposób to zrobić, zapraszam Cię serdecznie do mojego kanału. Wszystkie działania przeprowadzone na moim kanale są przeprowadzane w sposób etyczny. Tak więc wykorzystujemy te działania tylko i wyłącznie do celów edukacyjnych. Zapraszam Cię serdecznie do oglądania. Pan Skamik.